Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio i dzisiaj sobie zrobimy karteczki z jednego z zestawów stempli, które mam. Jest to zestaw stempli My Favorite Things, co prawda moja wersja jest niestety z AliExpress. Będzie to swego rodzaju pokazanie Wam, że no niestety te stemple z AliExpress to nie jest do końca dobre rozwiązanie. Nawet <laughs> zobaczycie tutaj w tym momencie, kiedy staram się odbić te moje stempelki na papierze, bardzo dużo czasu trzeba na to, żeby je odbić, a używam VersaFine, który jest soczysty, który powinien się bardzo dobrze odbijać. Niestety te stemple nie za bardzo przyjmują tusz i przez to no jakby praca z nimi jest dużo trudniejsza, poza tym oczy się w ogóle nie odbijają. No, także ja generalnie polecam Wam jednak kupować oryginalne stemple, bo te na AliExpress to jednak nie jest dobre rozwiązanie i ja bardzo żałuję, że, że tak naprawdę kupiłam sobie je na AliExpress, ale to był tak naprawdę początek mojej jakby przygody z stemplami. Bardzo mi się te stempelki podobały, wiadomo, <clears throat> były dużo tańsze, ale teraz wiem, że mimo wszystko wolę wydać więcej pieniędzy, a cieszyć się stemplami na, na, przez dłuższy okres czasu, zwłaszcza że te są naprawdę bardzo fajne, idealnie nadają się właśnie na kartki dla dzieci i no, żałuję, żałuję po prostu i myślę, że, że kupię sobie oryginalne, ponieważ bardzo podobają mi się kartki, które wyszły i chciałabym jednak móc skorzystać z tego zestawu stempli troszeczkę dłużej. No ale przejdźmy do tego, co dzieje się na ekranie. Podstemplowałam oczywiście sobie te moje, e, tych moich kosmonautów i teraz je koloruję za pomocą e, polichromosów, e, kredek Polychromos i e, Gamsola. Gamsol rozmazuje nasze kredki, dzięki czemu one jakby ciekawiej wyglądają, bardziej mi się podoba, kiedy, kiedy używam właśnie Gamsola przy tych kredkach, bo to jest tak, jakbym używała troszeczkę akwareli, trochę mazaków, bo to po prostu wszystko razem się bardzo fajnie łączy. Dlatego, e, dlatego tak naprawdę wykorzystuję Gamsola, e, a na kredki już od dłuższego czasu miałam ochotę, więc stwierdziłam, że pokolorowanie tych tutaj obrazeczków będzie idealnym e, ku temu powodem. E, Także tutaj mamy już wszystko pokolorowane i oczywiście zabieram się za wycinanie e, wszystkich tych elementów. Także e, mogę sobie teraz moim czarnym markerem obrysować e, te wszystkie elementy, które powycinałam. Stwierdziłam, że wpierw sobie pokoloruję wszystkie elementy, powycinam i dopiero wtedy zabiorę się za robienie kartek, bo chcę wykorzystać tak naprawdę każdy element, który jest w tym zestawie stempli, który, który no widzieliście na samym początku. Dlatego też wszystkie elementy są tutaj i będziemy z nich po prostu tworzyć karteczki.
E, oczywiście wykorzystamy dużo e, oksydów, bo wiecie, że ja bardzo je lubię, mm, dlatego muszą być po prostu użyte w tych kartkach. No i to będzie nasza pierwsza karteczka. E, taki kosmonauta gdzieś tam wychodzący zza okienka. Nie mam pojęcia, skąd ja mam ten wykrojnik. Nie mam pojęcia, jak się nazywa. Hmm, przypuszczam, że to też jest jakiś wykrojnik, który kiedyś dawno temu kupiłam na AliExpress, e, ale pewności nie mam. W każdym razie widzicie, jest to po prostu wykrojnik okienka z dwoma przecięciami dookoła i tyle. Tak naprawdę do zrobienia tej kartki możecie wykorzystać po prostu zwykły kwadrat albo nawet koło. E, jaki wykrojnik macie, będzie ok. No i tutaj stempluję sobie napis na tym moim panelu. E, też to jest napis właśnie z tego zestawu stempli. No i teraz będę przygotowywać tło e, i tutaj właśnie wykorzystam sobie oksidy. Będę tuszować na mojej macie mm, silikonowej i używam tu Salvage Patina. To jest dla mnie nowy kolor, bo niedawno go kupiłam, ale bardzo mi się podoba. Fajnie się łączy właśnie z innymi niebieskościami i z zielonymi również fajnie się łączy, więc jest to taki kolor uniwersalny. No ale tutaj wykorzystuję niebieskie kolory. Wszystkie oczywiście są wyświetlane na ekranie, ale także będą w opisie według kolejności ich użytkowania, także możecie sobie w opisie sprawdzić, czego używałam do robienia tych kartek. No i tutaj sprawdzam, czy ładnie te kolory wyglądają. I oczywiście używam wody, spryskuję delikatnie wodą. I używam jeszcze farbek Gansai Tambi, takich perłowych, niebieski, tutaj biały i dzięki temu, jak to wyschnie, będzie tak się ładnie błyszczało to nasze niebo. No, chciałam dodać takiego po prostu błyszczącego akcentu do tej naszej kartki i zobaczcie, tutaj widać po prostu te, te błyszczące elementy i no bardzo mi się to podobało, więc stwierdziłam, że będzie to fajnie wyglądało na tej kartce. No i przyklejam po prostu ten mój mały panel do bazy kartkowej, by, by móc po prostu już połączyć tą całą kartkę. Natomiast tutaj na tym panelu białym naklejam taśmę dystansową, żeby móc jeszcze tam w okienko wcisnąć tego naszego kosmonautę i żeby ta kartka po prostu miała też jakąś przestrzeń, dlatego tutaj używam właśnie pianki dystansowej. No i w zasadzie prawie kartka jest gotowa. Wystarczy właśnie wkleić tego naszego <clears throat> panicza <laughs> Obcinam mu nogi, biedaczysko. E, I tutaj próbuję dopasować, w którym miejscu będzie najlepiej wyglądał. No i jeszcze jakąś tam planetę wciskam, żeby było po prostu ciekawiej, żeby był jeszcze dodatkowo jakiś kolor, e, więc wybrałam sobie po prostu taką planetę. Nie wiem, co to za planeta, może Mars, a może coś innego, nie wiem. No tam był bubble, więc musiałam go zmazać gumką. No i w zasadzie pierwsza karteczka gotowa, bardzo prosta, ale wydaje mi się, że jest bardzo fajna. Druga natomiast będzie bardziej e, mediowa, użyjemy sobie e, sprayów, oczywiście też Distress Oxide, ale spray tym razem. E, I tutaj przygotowałam sobie troszeczkę większy panel, e, bo stwierdziłam, że jak wyjdzie nam fajne tło, to zrobię po prostu więcej niż jedną kartkę. No i za pomocą <clears throat> Versamark stempluję sobie te moje planety i gwiazdki i będę używała embossingu na gorąco białego, bo później jak sobie użyję sprayu, to mi, mi te planety po prostu się wybiją na tym tle i będzie to fajnie wyglądało. Jak widzicie, tutaj podstemplowałam, już widać te moje planety i te planety będą tak naprawdę na całym tym panelu, ale nie będę Wam tego pokazywać, bo, bo już widzieliście, o co chodzi. Tutaj już zabieram się za sprayowanie. Wzięłam sobie mój ręcznik do mediowania, bo, bo tak mi się najlepiej pracuje. No i tutaj po kolei używam kolorów, oksydów, żółty, zielony, niebieski, granatowy i będę po prostu nakładać je jedno na drugie, żeby powstało mi ciekawe tło. Um, podoba mi się to, jak to tło wyszło. Jest takie um, w moim klimacie po prostu. Wiecie, że ja generalnie bardzo lubię niebieskości, bardzo lubię używać tych kolorów i, i tak naprawdę te zestawy kolorystyczne, które wykorzystałam do tych kartek, no to są takie moje, moje kolory i bardzo dobrze mi się z tymi kolorami pracuje. I to tło całkiem fajnie wyszło. E, oczywiście później można zetrzeć sobie nadmiar tych e, sprayów z tych naszych planet, żeby były bardziej widoczne. No ale tutaj oczywiście troszeczkę spleszy e, za pomocą tak samo tych sprayów. E, I oczywiście znowu <clears throat> nasze Gansai Tambi perłowe, e, no bo we wszystkich tych kartkach będę ich używać, żeby były, że to była taka kolekcja kartek tak naprawdę. I tutaj wykorzystuję zielony, żółty, niebieski, po prostu różne kolory, które tak naprawdę wykorzystałam w postaci tych sprayów, no żeby było ciekawiej, <laughs> żeby się coś działo, bo to wiadomo, musi być, musi być taka kartka, w której jest du- dużo różnych rzeczy. I tutaj sobie przytnę ten panel na rozmiar kartki, więc przecinam sobie na czternaście na dziewięć prawdopodobnie, tak żeby ten panel się zmieścił na bazie dziesięć na piętnaście. No i tutaj dodaję jeszcze trochę żółtego, bo mm, trochę za mało mi się tego żółtego jakby wydawało na tym panelu. No i trochę czarnego, żeby tak, wiecie, zrobić taką ramkę. Ale też w nie, nie jakichś wielkich ilościach, po prostu taki dodatek. I w zasadzie ta kartka też będzie bardzo prosta, no bo poza tym panelem, który jest tutaj tym panelem głównym, to też wykorzystam sobie po prostu planety, które, które wcześniej pokolorowałam i przykleję napis i to będzie prosta kartka, ale przez to właśnie, że mm, użyliśmy sprayów, to jest po prostu ona ciekawa. Wygląda fajnie, mm, nie jest taka prosta, jakby się wydawało, właśnie dzięki tym sprayom i, i różnym splashom, ale w zasadzie jest prosta, bo jest płaska z delikatnymi tutaj podniesieniami planet, więc, więc wygląda całkiem fajnie. No i tutaj na czarnym skrawku papieru też zrobię embossing na gorąco. Także myślę, że ten czarny papier tak podbije ten napis. I tutaj te stemple niestety są bardzo takie krzywe. W każdym momencie trzeba je prostować i niestety też bardzo często odpadają od platformy, no bo jednak ta guma, z której są zrobione, no niespecjalnie się trzyma. No ale no niestety podróbki mają to do siebie, że no nie do, nie do końca się dobrze z nimi pracuje, więc no moja rada generalnie, jeżeli chodzi o stemple z AliExpress, to żeby ich nie kupować. Wiem, że są dużo tańsze i wiem, że, że to jest bardzo fajne, kiedy, kiedy możemy coś kupić taniej, ale jeżeli chcemy takich stemplu, stempli używać częściej i chcemy, by nam się dobrze z nimi pracowało, no to jednak zdecydowanie lepiej kupić mniejszą <laughs> ilość tych stempli, a korzystać z nich naprawdę tak, jak powinno się z nich korzystać, bez żadnych problemów. A poza tym, no, im więcej stempli mamy, mamy, tym trudniej tak naprawdę wybrać te, z których powinniśmy skorzystać. Więc no, oczywiście to już od Was zależy, czy, czy, czy zdecydujecie się na zakup oryginału, czy jednak tych z AliExpress, ale ja po prostu po, po, po tych stemplach wiem, że, że stempli z AliExpress już nigdy więcej nie kupię, bo akurat mam ich trzy chyba zestawy właśnie takich stworków i wszystkie są kiepskie i z wszystkimi kiepsko mi się pracuje, więc ja po prostu nie polecam stempli z AliExpress.
No, ale tutaj widzieliście, e, przyczepiłam sobie jeszcze dodatkowy napis, a poza tym stemplowanym. No i karteczka jest gotowa, bardzo fajnie wygląda. No i teraz zrobimy sobie trzecią karteczkę i wykorzystamy tak naprawdę resztkę tego panelu, który żeśmy odcięli z poprzedniej, e, tej, tej karty. Mm, tutaj zrobimy sobie kartkę D L. E, też będzie to bardzo prosta kartka, mm, no bo w sumie wykorzystamy wszystko to, co już żeśmy wcześniej zrobili, e, czyli tutaj ten panel, e, do tego weźmiemy sobie kawałek czarnego papieru, żeby zrobić taką fajną rameczkę dookoła, bo myślę, że ten czarny to tak, e, na tym niebie daje taki, tak fajnie się to wybija, tak podbija nam te kolory bardziej i one są bardziej intensywne, e, dlatego stwierdziłam, że jak najbardziej ten czarny kolor to będzie <clears throat> fajne rozwiązanie. E, no a poza tym tak trochę jakby wypełni tą, tą naszą przestrzeń bia-, na białościach. E, także, także bardzo mi się podoba właśnie ten skrawek papieru. Przez to, że ten żółty tam jest w większych ilościach, to naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Przynajmniej mi <laughs> bardzo się to podoba. E, poza tym, że używam taśmy dwustronnej, to też używam kleju, bo, bo taśma po prostu łapie od razu, a, y, klej, no mam wtedy pewność, że się, mm, po prostu będzie dobrze trzymało. No i tutaj niestety ucięło mi, em, nagrywanie <laughs> i nie zauważyłam, no ale nie zrobiłam nic nadzwyczajnego, po prostu na czarnym papierze zrobiłam embossing, e, w postaci napisu i tutaj przyklejam te elementy, które kolorowałam na samym początku tego filmu, więc no nic wielkiego nie straciliście, także, także myślę, że to nie jest jakiś duży problem. No i przykleiłam te moje elementy i dorysowuję przewód <laughs> między tym statkiem a, a kosmonautą. E, I to tak naprawdę koniec karteczki. Mówiłam, to, to jest też bardzo proste, wykorzystaliśmy po prostu to, co już mieliśmy, nie trzeba było robić nic nowego. No i ostatnia karteczka też w zasadzie jest prosta, mm, i na moim panelu też będę robić, e, tutaj tuszowanie. E, wykorzystuję trzy kolory. E, troszeczkę mi, e, ekran, e, zaczął skakać, więc musiałam po prostu przełożyć kamerę w inne miejsce, żeby jednak ten ekran był <laughs> stabilny. E, I tutaj za pomocą gąbeczki chciałam nałożyć czarny kolor, no ale zrobiły mi się plamy, więc, e, staram się je troszeczkę zniwelować za pomocą, em, właśnie tych tutaj, mm, szczoteczek. E, I no troszeczkę to wyszło, ale stwierdziłam, że to nie będzie jakiś wielki problem, bo kiedy wykorzystam, e, jeszcze wodę, wykorzystam te moje farbki od Gansai Tambi, to to wszystko się ze sobą ładnie połączy i, i będzie to ciekawie wyglądało, nie będzie widać tych wszystkich plam.
A więc w zasadzie mm, nic wielkiego się nie stało i dlatego też bardzo lubię wykorzystywać właśnie oksidy, bo, bo nawet jeżeli te blendowanie nam nie do końca wyjdzie tak, jakbyśmy chcieli, to później z dodatkiem odrobiny wody, dodatkiem spleszy, wszystko się bardzo fajnie łączy i, i panel wygląda naprawdę świetnie. I tutaj mam też wykrojnik e, ziemi. I stwierdziłam, że z tej resztki, które mieliśmy jeszcze z poprzednich dwóch kartek, wytnę sobie po prostu kawałek tej kuli ziemskiej i ją wykorzystam na tej kartce. I żeby coś, jakieś takie tło było pod tą kulą, to właśnie stwierdziłam, że po prostu mocniej potuszuję w tym miejscu, żeby powstało takie jakby tło wody i, i po prostu to będzie fajnie wyglądało. No i tu przyklejam po prostu ten, ten nasz element. Ten wykrojnik też nie wiem, skąd jest. Niestety może ja go od kogoś dostałam, a może go kupiłam. Nie mam, nie, nie, nie wiem, nie mam pojęcia, skąd on jest. To są tak naprawdę elementy, które dzisiaj wykorzystuję do tych moich kartek. To są elementy, które kupiłam bardzo dawno temu i postanowiłam po prostu z nich skorzystać, bo no dawno, dawno po prostu nic z nimi nie robiłam, leżały u mnie, więc przyszedł na nie czas.
No i to też będzie prosta kartka, no bo w zasadzie mamy tło, mamy ziemię, przykleimy tutaj tego kosmonautę z balonami w kształcie gwiazdek, no i napisy. A tutaj przykładam takie białe napisy wycięte z jakiejś kolekcji, natomiast wykorzystam tak naprawdę stemplowany napis z tego zestawu stempli, bo stwierdzam, że po prostu bardziej tutaj pasuje. Zaraz zresztą zobaczycie, jak go będę stemplować. Ale tutaj jeszcze zanim to zrobię, to po przyklejeniu tych wszystkich elementów dorysowuję jeszcze sznureczki do balonów i wykorzystuję taki srebrny cieńkopis, żeby coś tam delikatnie się błyszczało, no bo musi być coś błyszczącego. No i tutaj wybrałam sobie właśnie napis, który mi tutaj bardziej będzie pasował i tutaj go stemplować będę na białym papierze za pomocą VersaFine'a, żeby mi po prostu to wszystko pasowało i to będzie gotowa kartka. Wiem, że nie każdy tak negatywnie podchodzi do tych stempli z AliExpress. Ja po prostu chciałam być z Wami szczera i powiedzieć Wam, jak mi się z nimi pracuje. Myślę, że, że jednak oryginalne stemple byłyby dużo przyjemniejsze w użyciu i planuję po prostu zakupić, żeby, żeby oddać tak naprawdę jakby hołd, czy, czy oddać sprawiedliwość firmie, która rzeczywiście je wymyśliła i, i stworzyła, więc chcę mieć po prostu ten konkretny zestaw stempli u siebie, by móc dłużej się nim cieszyć. No ale teraz dzięki Wam bardzo za to, że byliście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że któraś z tych karteczek Wam przypadnie do gustu.
bo wydaje mi się, że są bardzo fajne, że, że generalnie jest to takie urocze podejście do, do kartek dla chłopców, bo, bo kosmonauci to tak raczej mi się kojarzą z chłopcami, ale oczywiście dla dziewczynek też można, bo czemu by nie. No i napiszcie mi w komentarzu, czy raczej jak macie zestaw stempli, to staracie się zrobić kilka kartek z danego zestawu, czy jednak podchodzicie indywidualnie do każdej kartki, na przykład robiąc je na zamówienie. Dzięki Wam bardzo za uwagę. Oczywiście zapraszam do lajkowania tego filmu i no mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym i że stworzymy sobie również coś fajnego. Także do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pa pa!